Jakub Izdebski, Interia Film. Ze mną jest Bartosz M. Kowalski, reżyser, którego film trzynaście dni do wakacji yy, miał swoją premierę, będzie miał swoją premierę za dosłownie kilkadziesiąt minut na dwudziestym piątym Festiwalu B N P Paribas Nowe Horyzonty. Dzięki, że przyjąłeś nasze zaproszenie.
Dziękuję za zaproszenie. Cześć, dzień dobry, witam, witajcie.
No jeszcze parę lat temu powiedzielibyśmy, że horror to taki nie, właściwie niewystępujący gatunek w naszym kinie polskim, ale za twoją sprawą już tak nie jest, bo mieliśmy dwie części, w lesie już nie zaśnie nikt, mieliśmy y, ostatnią wieczerzę, mieliśmy ciszę nocną, a teraz mamy właśnie te trzynaście dni do wakacji i dla ciebie to jest w sumie taki trochę powrót do tego sla-, slashera.
Czy ja wiem, czy to jest powrót? No oczywiście, wiesz, no horror to jest ekstremalnie szerokie spektrum i tych podgatunków bardzo konkretnych, archetypicznych jest bez liku.
Mhm.
No tutaj jesteśmy w konwencji home invasion i to, to też nie jest tak, że ja akurat chciałem tym razem spróbować home invasion, tylko w zasadzie przy każdym filmie to, to jest jakiś zbieg okoliczności, jakiś efekt domina, jakichś konkretnych wydarzeń, które wpływają na to, że konkretny film powstaje akurat w danym czasie lub nie.
Mhm.
Natomiast ja bym powiedział, że, że trzynaście dni do wakacji to jest bardziej powrót do tematyki z mojego debiutu, z Placu Zabaw. Natomiast oczywiście ten film jest przetworzony przez bardzo archetypiczny właśnie gatunek horroru home invasion. Mamy grupę młodych ludzi zamkniętych w domu, jest zabójca w masce, więc to jest coś, co widzieliśmy już setki, jeśli nie tysiące razy w kinie gatunkowym.
Mhm.
Natomiast ja staram się też w miarę dostępnych narzędzi, w miarę kompromisów, yy, które trzeba podjąć z producentami, z, yy, z finansującymi. No staram się szukać pewnego rodzaju, mogę powiedzieć, luk w systemie, po to, żeby właśnie poruszając się w takiej archetypicznej konwencji starać się znajdywać jakieś, jakieś powiewy świeżości i w tym filmie um, wydaje mi się, że diabeł tkwi w szczegółach, bo tutaj jest, mamy tutaj bardzo komercyjne opakowanie i, i, i właśnie archetypiczną konwencję, natomiast ten film jest mocno nieoczywisty i w którymś momencie zaczyna dosyć mocno skręcać w mrok.
Mhm. Przywołałeś Plac Zabaw, twój debiut z dwa tysiące szesnastego roku. To może przy-, przypomnę, że ten film opowi-, opowiadał o przemo-, rodzącej się przemocy wśród młodych ludzi i też przeszedł do historii z racji szokującego finału, który sprawił, że wiele osób w Gdyni wychodziło. Tak przed, dosłownie na chwilę przed napisami końcowymi. I też powiedziałeś, że to nie było tak, że po prostu teraz, że to nie jest taki plan, że teraz zrobię film w takiej konwencji horroru, takiej konwencji, konwencji, że obejrzałeś sobie, nie wiem, najście i o, to też to nakręcę, tylko czy konkretne wydarzenia jakieś, albo to, co się dzieje, sprawiło, że się, pojawiła się ta historia w twojej głowie?
To jest, zaczynając trochę, trochę szerzej, to właśnie wydaje mi się, że tej filmowej drogi w ogóle nie da się zaplanować. Ja zacząłem od, od kina dokumentalnego, chcąc, próbując od samego początku, od kiedy skończyłem studia, zrobić niskobudżetowy horror w Polsce. Bardzo dużo się nauczyłem, ale to, to, to był jakiś zbieg okoliczności, że, że wdepnąłem w to, w to kino dokumentalne. Plac zabaw powstał z zupełnie innych pobudek niż W lesie dziś nie zaśnie nikt. I wiesz, tak między nami to Cisza nocna, która była moim piątym filmem, w moim planie miała być filmem numer dwa. Ten scenariusz był gotowy zaraz po Placu Zabaw, składaliśmy go do Polskiego Instytutu Sztuki Filmowej i, i dostaliśmy pierwsze wsparcie finansowe, natomiast domykanie tego budżetu potem trwało jeszcze tyle lat, że film wyszedł w zeszłym roku.
Mhm.
Więc, ym, więc to, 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 czym ja się inspiruję i to, co ja sobie planuję i to, co ja bym chciał, to prawda jest taka, że ma to niewielki związek z rzeczywistością. Um, Natomiast jeśli chodzi o trzynaście dni, no to już abstrahując od tych wszystkich jakichś uwarunkowań yy, producenckich, yy, zamówienia na film i tak dalej, i tak dalej, to faktycznie film jest inspirowany prawdziwą historią, a w zasadzie trzema prawdziwymi historiami, które są połączone ze sobą, ale też yy, oczywiście one są bardzo mocno przetworzone przez, przez gatunek, przez, przez klasyczne takie właśnie slasherowe home invasion.
Mhm. No bo home invasion samo w sobie jest bardzo szerokim gatunkiem, bo to może być kino sensacyjne jak Atak na posterunek trzynaście Carpentera, to może być komedia, bo Kevin sam w domu to też jest home invasion właściwie. No a to może być też horror i z tego, co czytam o twoim filmie, poszedłeś tutaj, często bawiłeś się tą materią horroru, potrafiłeś się rozładować, jak na przykład w finale Ostatniej Wieczerzy, kiedy to przyzwanie diabła <laughs> się nie udaje i nagle się robi komedia, a tutaj chyba nie, ba, nie chcesz wchodzić w taki poziom meta, bawić się tym horrorem, a naszymi oczekiwaniami, znaczy w takim łamać tego gatunku, że to jest jednak taki horror, horror.
Ja faktycznie lubię, y, jeśli jest możliwość rozładowania jakiegoś napięcia, wprowadzić jakąś lżejszą scenę, ale to też wszystko zależy, wydaje mi się, od filmu i od, i od materii, z którą się mierzymy. I <coughs> Przepraszam. I w ciszy nocnej, w ciszy nocnej też nie ma takiego oddechu, bo tematyka jest na tyle, na tyle smutna, na tyle poważna, na tyle mroczna, że, że po prostu miejsca na taką sekwencję nie było. Jeśli chodzi o trzynaście dni do wakacji, no to pomimo tego, że konwencja jest bardzo specyficzna, to tematyka, której dotykamy, to, to nie jest film o zabójcy w masce. W sercu tego filmu to jest, to jest, to jest historia relacji brata i siostry i jakiejś przemilczanej y, traumy, która wisi między nimi. Więc, y, więc faktycznie tutaj też wydaje mi się, że po prostu nie było takiego miejsca na taką sekwencję, która by mogła czy to wywrócić gatunek, czy, czy być takim mrugnięciem y, y, okiem do widza, a w poprzednich filmach te konwencje były na tyle, na tyle wzięte w nawias i, i tematyka, czy nawet apokaliptyczna właśnie w, w, w Ostatniej Wieczerzy. Ym, no, było tam miejsce na taki właśnie swoisty wink yy, do widza.
Mhm. Też wracając do W lesie już nie zaśnie nikt, no to tam efekty, charakteryzacja, efekty specjalne robiły ogromną, ogromne wrażenie. Także to, co efekty, jakie zabójcy zostawiają na swoich ofiarach, czy w tym razem też, no idziesz, że tak powiem, tak oddaje tobie, co kryje w sobie, jeśli chodzi o pokazanie tej brutalności?
No jest trochę krwi w filmie, oczywiście. Yy...
Ale krwi czy już gore?
Nie, chyba krwi. Wydaje mi się, że krwi.
Mhm.
To, to tutaj to nie jest konwencja w lesie, że faktycznie fruwają flaki na lewo i prawo.
Mhm.
Natomiast no, nie jest to też kino społeczne, które tę te, przemoc obserwuje przez uchylone drzwi czy przysłowiową dziurkę od klucza. Ta przemoc jest na ekranie, nie jest przerysowana, jest realistyczna i w zasadzie tu chyba kropkę bym postawił.
Mhm. Okay. I w główną rolę wcieliła się Katarzyna Głąska. Jak trafiła ona do tego projektu?
Kasia trafiła do nas przez, przez nas, naszą reżyserkę obsady.
Mhm.
Przyszła jak, jak wiele innych osób na, na casting, na przesłuchanie i no, są takie momenty castingowe, że, że wiesz po, po pierwszej sekundzie, że, że to jest to. I to zarówno moi współtwórcy, producenci, wszyscy mieliśmy dokładnie identyczne wrażenia, jeśli chodzi o Kasię i tego samego dnia zaproponowaliśmy jej główną rolę.
Mhm.
I też na koniec już chciałem pogratulować, bo film ma tutaj swoją premierę na Nowych Horyzontach, ale już niedługo zobaczymy, zobaczymy go też w Gdyni w konkursie Perspektywy. No, w zeszłym twój ostatni film, Cisza Nocna, y, otrzymała wyróżnienie specjalnie dla, za, dla Macieja Damięckiego za jego rolę główną. Także no, życzę kolejny, kolejnych sukcesów.
Dziękuję bardzo. No, film też pojawi się w paru fajnych miejscach za granicą, ale o tym nie mogę jeszcze mówić.
Mhm. Ale w Polsce kolejny pokaz to będzie Gdynia?
Będzie Oktopus jeszcze w Gdańsku na początku sierpnia.
No tak.
Tam też mamy jakiś taki e, pokaz specjalny.
Mhm. No tak, to Oktopus jako festiwal kina gatunkowego to brzmi też brzmi jak najbardziej słusznie.
<laughs> Dokładnie.
Okej, także dziękuję Tobie za rozmowę, a naszych widzów zapraszam i do kina na trzynaście dni do wakacji i do śledzenia filmowych newsów na serwisie Interia Film. Dzięki wielkie.
Dzięki pięknie.